czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Pan mnie pouczył i zrozumiałem. wtedy przejrzałem ich postępki. Ja zaś jak potulny baranek, którego prowadzą na zabicie, nie wiedziałem, że powzięli przeciw mnie zgubne plany. Zniszczmy drzewo w pełni Jego sił, zgładźmy go z ziemi żyjących, a Jego imienia niech już nikt nie wspomina. Lecz pan zastępów jest sprawiedliwym sędzią, bada nerki i serce. Chciałbym zobaczyć Twoją pomstę na nich, albowiem Tobie powierzam moją sprawę. Panie mój Boże, Tobie zaufałem. Panie, Boże mój do Ciebie się uciekam. Wybaw mnie i uwolnij od wszystkich prześladowców, zanim jak lew ktoś nie porwie i nie rozszarpie mej duszy, gdy zabraknie wybawcy. Panie przyznaj mi słuszność według mej sprawiedliwości i niewinności, która jest we mnie. Niech ustanie nieprawość występnych, a sprawiedliwego umocni, Boże sprawiedliwy, który przenikasz serca i sumienia. Bóg jest dla mnie tarczą, on zbawia ludzi prostego serca. Bóg, sędzia sprawiedliwy, Bóg codzień pałający gniewem. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wśród tłumów słuchających Jezusa odezwały się głosy. Ten prawdziwy jest prorokiem. Inni mówili, to jest Mesjasz. Ale mówili drudzy, czyż Mesjasz przyjdzie z Galilei? Czyż Pismo nie mówi, że Mesjasz będzie pochodził z potomstwa Dawidowego i z miasteczka Betlejem, skąd był Dawid? I powstał w tłumie rozłam z jego powodu. Niektórzy chcieli go nawet pojmać, lecz nikt nie podniósł na niego ręki. Wrócili więc strażnicy do arcykapłanów i faryzeuszy, a ci rzekli do nich: Czemu go nie pojmaliście? Strażnicy odpowiedzieli: Nigdy jeszcze nikt tak nie przemawiał, jak ten człowiek. Odpowiedzieli im faryzeusze czyż i wy daliście się zwieść czy ktoś ze zwierzchników lub faryzeuszy uwierzył w niego a ten tłum który nie zna prawa jest przeklęty odezwał się do nich jeden spośród nich nikodem ten który przedtem przyszedł do niego czy prawo nasze potępia człowieka zanim go wpierw nie przesłucha i nie zbada co on czyni odpowiedzieli mu czy i ty jesteś z Galilei? Zbadaj i zobacz, że żaden prorok nie powstaje z Galilei. I rozeszli się, każdy do swego domu.